Czy doktor Piotr Napierała jest rzetelnym historykiem wieloepokowym, czy, cytując,
Pi od jednego tematu.
czy Napierała jest chociaż specjalistą od epoki nowożytnej? Czy bibliografia Historii Polski bez mitów jest zadowalająca?
Na razie to są takie spontaniczne raczej ataki na mnie, niechętnych mi. Chociaż no, zorganizowana jest ta strona Rzeczpospolita Obojga Narodów. To jest rzeczywiście zorkiestrowane na mnie. To jest największy hejt, jaki do tej pory dostałem.
Istnieje prawdopodobieństwo, że natknęliście się na postać Piotra Napierały. Należy on do nielicznego grona osób, które posiadając wykształcenie historyczne, działają aktywnie w mediach. Chociaż Napierała teoretycznie specjalizuje się w historii osiemnastego wieku, to w rzeczywistości chętnie i często wypowiada się na temat każdej właściwie epoki historycznej. Poświęca im zarówno filmy, jak i książki.
Oczywiście jestem przede wszystkim osiemnastowiecznikiem, ale zakładanie z tego powodu, że ja nic nie wiem o, o wieku szesnastym, to jest czysta propaganda, antynapieralizm, nic poza tym.
Mandat do takiej praktyki przyznał sobie, oczywiście samozwańczo, określając się historykiem wieloepokowym. Co to oznacza w praktyce, zobaczycie sami. Kilka miesięcy temu Napierała w założonym specjalnie na tę okazję wydawnictwie wydał swoją kolejną książkę Historię Polski bez mitów. Swoisty wykład dziejów ojczystych dla, jak on to mówi, liberałów. Spotkała się ona z bardzo ostrą reakcją popularyzatorów historii. Krytyczne recenzje wystawili jej redaktorzy Sigillum Authenticum, Historycznych Bzdur czy Historii w Kieliszku. Popularyzatorów, ponieważ w środowisku akademickim, naukowym już dawno nikt Napierały nie traktuje poważnie. Sam też zacząłem książkę czytać, ale przygotowanie rzetelnej recenzji wymagałoby ogromnego nakładu pracy. Wstępnie zacząłem przygotowywać recenzję poświęconą części dotyczącej nowożytności, której Napierała poświęca około dwieście siedemdziesiąt pięć stron. Twierdzi on, że w całej książce znajdują się jedynie trzy błędy i trzy uproszczenia, co czyni z niej jedną z najbardziej rzetelnych książek na rynku. Otóż mnie pobieżne naprostowanie błędów na czterech pierwszych nowożytniczych stronach zajęło stron siedem. Trzy błędy można spokojnie znaleźć w jednym akapicie. Pozbawione ich są właściwie jedynie te, w których wiernie przepisuje za innymi autorami. Z tym także jednak ma problemy i przypisuje im poglądy, których nie wygłaszali. Zanim się na to zdecyduję, postanowiłem ocenić bibliografię Historii Polski bez mitów.
Przy okazji pokażę wam, że bibliografia jest i egzystuje.
Została ona bowiem triumfalnie opublikowana jeszcze przed ukazaniem się książki. Jej współwydawca, Paweł Skała-Pieńkoś, namówił na to Napierałę.
Ja myślę, że fajnym pomysłem byłoby opublikować jednak tę bibliografię. Ale to do twojego przemyślenia.
Yy, myślę, że
W celu ukrócenia negatywnych spekulacji na temat jakości jej zawartości. Jak sądzę, powaga zawartych w niej nazwisk naukowców i specjalistów miała przekonać potencjalnych krytyków, że pozycja jest zbudowana na ważnych klasykach oraz doskonale ulokowana w najnowszym stanie wiedzy. Triumfalizm ten wymierzony był bezpośrednio w nas, do czego przyznał się wspomniany Pieńkoś. Rzekomo domagaliśmy się tego, co oczywiście kolega Piotra sobie uroił. Już wcześniej opublikowaliśmy naszą listę poważnych, kardynalnych ułomności Napierały, które wykluczają go jako poważnego historyka. Nawet poprawnie skonstruowana lista lektur nie anulowałaby naszych uwag. Bibliografia miała zrobić na nas wrażenie oraz wytrącić argumenty z ręki. Tymczasem stało się coś zupełnie odwrotnego. Ona całkowicie potwierdziła nasze wątpliwości, a także dorzuciła nowe. A zatem rzućmy okiem. Lista mieści się na piętnastu stronach, ale zawiera jedynie dwieście siedemdziesiąt pozycji. Mówię jedynie nie dlatego, że to mało, chociaż specjalnie dużo też nie, ale dlatego, że spokojnie można by ją zmieścić na stronach dziesięciu. Wizualnie znacznie zyskuje na dużej interlinii oraz czcionce. To nie jest zarzut, tylko zastrzeżenie, żeby nie nabierać się na tego typu gadkę.
Spójrzcie, to jeszcze w cholerę więcej tej bibliografii i jeszcze więcej bibliografii. No, oczy zmęczone, musiałem się dużo naczytać, żeby napisać to coś dla was. Tak, tak, to nie przelewki były. O, dużo bibliografii jej, widzicie? No.
Spośród dwustu siedemdziesięciu pozycji Napierała nie wyróżnił źródeł, więc faktyczna literatura zamyka się na pozycjach dwustu czterdziestu dwóch. No ale zacznijmy od tych źródeł. Dla niewtajemniczonych podpowiem, że wśród historyków utrzymuje się bardzo silne przekonanie o jakościowej różnicy między źródłem a literaturą. Źródłami nazywamy teksty wytworzone w badanej przez nas epoce, które podajemy analizie, natomiast opracowania to prace późniejsze, stanowiące niejako komentarz badaczy, historyków do tychże źródeł. Wyróżnienie ich zatem w bibliografii jest powszechną praktyką, żeby nie powiedzieć obowiązkiem każdego badacza. Obowiązkiem, którego Napierała oczywiście nie dopełnił. W pracy syntetyzującej, czyli obejmującej ogół jakiegoś zagadnienia, źródła zazwyczaj odgrywają rolę marginalną. Historyk piszący syntezę opiera się na licznych, pomniejszych opracowaniach, które niejako zbiera do kupy, podsumowując dotychczasowe badania. Przekazy z epoki wypływają, gdy ich rola jest na tyle duża, by zasłużyć na przytoczenie. Tak, źródła w książce Napierały nie funkcjonują. Nie przywołuje on praktycznie żadnego z najważniejszych dokumentów dla dziejów Polski. Nie znajdujemy tutaj wyjątków z chociażby Dagome Judex, Konfederacji Warszawskiej czy Konstytucji trzeciego maja. Inną rolę źródła odgrywają w syntezach, nazwijmy to na potrzebę tego materiału, krytycznych.
Proponują one nową narrację na temat dziejów, a zatem muszą zaproponować także odmienną interpretację źródeł. Taką praktykę odnajdujemy w Ludowej Historii Polski, książce krytycznie ocenianej przez historyków, ale skonstruowanej w sposób przemyślany. Napierała ze źródeł korzysta partyzancko, często z drugiej ręki, a dodajmy, że wśród historyków jest to praktyka raczej źle widziana, chociaż w przypadku ogólnej syntezy dopuszczalna. Gdy sięga po wydania źródłowe, bo o źródłach niewydanych nie mamy co marzyć, Napierała najprawdopodobniej jest takim historykiem, który w ogóle nie ma z takimi do czynienia, robi to w sposób specyficzny. W bibliografii napotykamy Margrabinę von Bayerów, Suarda, Mondevilla, trzy dzieła Kołłątaja, Skargę, Kronikę Bernardynów Poznańskich, Przywileje miasta Poznania. Doceniam oczywiście lokalne zacięcie Napierały, ale obrazowanie dziejów Polski jedynie za pomocą źródeł dotyczących jego własnego miasta świadczy o bardzo ograniczonych horyzontach autora. Żadnego z powyższych nie zacytował, słowa Kanta co prawda przywołuje, ale z drugiej ręki, o Kitowiczu wspomina, ale go nie cytuje. Napierała faktycznie cytuje Staszica, Kościuszkę, Niemcewicza, Pita, Jezierskiego, Wybickiego, Buchholca, swojego ulubieńca nacjonalistę Dmowskiego i jeszcze kilka nazwisk. Z analizy tych źródeł można wyciągnąć trzy wnioski. Po pierwsze, Napierała korzysta z nich w sposób nieprzemyślany. Po drugie, sięga prawie wyłącznie po źródła dotyczące drugiej połowy osiemnastego wieku oraz jego rodzinnego Poznania. Po trzecie, z wielu wymienionych pozycji nie czyni pożytku, co oznacza, że bibliografia, przynajmniej w części, jest blefem. Możemy nawet wysnuć założenie, że pozycje zostały dorzucone do bibliografii dla sztucznego jej powiększenia. Na zasadzie, coś tam pisałem o Kołłątaju, no to dorzucę to, co akurat mam w swojej biblioteczce. Coś tam napominam o Niemcewiczu, to i o nim się coś dorzuci. Źródeł dla innych epok nie ma, bo Napierała ich po prostu nigdy w życiu nie czytał. Tak wygląda w praktyce wieloepokowość Piotra Napierały. Analiza listy opracowań właściwie potwierdza te wnioski. Epoki nowożytnej dotyczy ponad połowa wszystkich pozycji. pięćdziesiąt, czyli jedna piąta tekstów, odpowiada zbiorczo potraktowanym przeze mnie wiekom dziewiętnastemu i dwudziestemu oraz tyle samo wiekowi dwudziestemu pierwszemu i zagadnieniom ogólnym, niehistorycznym. Ten wąziutki ciemny pypeć na górze odpowiada oczytaniu Napierały w literaturze średniowieczniczej. Jest ono właściwie żadne. Dosłownie kilka popularno-naukowych biografii królów i mocno przestarzałe książki Labudy i Manteuffla. Jako że sam identyfikuję się jako nowożytnik, dokładniej zanalizuję jedynie literaturę dotyczącą mojej epoki. Tutaj bowiem również nie jest kolorowo. siedemdziesiąt procent wykresu zajmują pozycje poświęcone wiekowi osiemnastemu. Mógłbym dodatkowo wyróżnić te poświęcone jego drugiej połowie i właściwie uzyskałbym podobny efekt, ale już sobie darowałem.
Mam wrażenie, że każdy zdążył zrozumieć, że owa wieloepokowość Napierały jest jednym wielkim oszustwem. W najlepszym wypadku bibliografia jest sztucznie wydłużona pozycjami, które Napierała po prostu kiedyś tam przeczytał w ramach swoich zainteresowań, a w najgorszym wypowiada się on na tematy, o których nie ma zielonego pojęcia. Chociaż właściwie omówię jeszcze tylko dokładniej literaturę poświęconą szesnastemu i siedemnastemu wiekowi. Pozycje dotyczące osiemnastego wieku faktycznie przynajmniej w części są wartościowe. Można tam znaleźć cenione nazwiska, chociaż trzeba przyznać, że bibliografia jest zaśmiecona makulaturą niskich lotów autorstwa na przykład Iwony Kienzler, nad którą oczywiście Napierała się zachwyca. To, że Napierała zna trochę wartościowych książek poświęconych osiemnastemu wiekowi, nie powinno nas dziwić. Poświęcił temu okresowi swój doktorat i niedoszłą habilitację. Ważniejsze jest jego czytanie w dwóch poprzednich stuleciach. To na tej podstawie będziemy w stanie stwierdzić, czy jest on faktycznie specjalistą od epoki nowożytnej, czy jedynie.
Pizdą od jednego tematu. Sobie jako doktor także czytałem też, wyobraźcie sobie, coś o szesnastym wieku, nie tylko Wisnera. I też o Zygmuncie trzecim Wazie. I też nie tylko Wisnera. Wyobraźcie sobie, imagine that!
A zatem przypominam, mamy tutaj dwadzieścia dwie pozycje plus piętnaście ogólnych, ale zahaczających także o te dwa stulecia, a więc o oczytaniu specjalistycznym, nieświadczących. Z tych dwudziestu dwóch popularno-naukowe biografie królów, jednej królowej, dwóch carów, Kopernika, Lutra i francuskiego dygnitarza stanowią dwie trzecie, czyli czternaście pozycji. Poza tym mamy artykuł z Newsweeka napisany przez duchownego kalwińskiego, stanowiący taki fanfik o Polsce protestanckiej, naukową biografię pierwszego polskiego ateisty Kazimierza Łyszczyńskiego, dwie książki wybitnego badacza Zbigniewa Ogonowskiego o tolerancji i myśli ariańskiej, jedną książkę polityka Narodowej Demokracji Konopczyńskiego o relacjach polsko-szwedzkich, jedną o relacjach polsko-hiszpańskich i jedną o Szwedach, którzy przybyli do Rzeczypospolitej razem z Zygmuntem trzecim. Do tego jedna pozycja anglojęzyczna. Jakby ktoś chciał na tej podstawie odnieść wrażenie, że w związku z wykorzystaniem tych biografii Napierała zbudował udaną kompilację najlepszych dostępnych na rynku monografii dotyczących kolejnych polsko-litewskich monarchów, muszę was niestety zawieść. Napierała dla każdego króla dobrał maksymalnie, no poza Augustem drugim, jedną pozycję. Nie skonfrontował zatem odmiennych ujęć, jego wybór pozostaje także nieoptymalny, żeby nie powiedzieć dyletancki. Przy Zygmuncie Auguście pominął Sucheni Grabowską, sięgając po krótszą książkę Cynarskiego. Panowanie Zygmunta trzeciego opisał na podstawie zredukowanej wersji pracy Henryka Wisnera. Zrobił to zresztą bardzo nieuczciwie, co już opisywaliśmy tutaj.
Przy Władysławie czwartym zamiast z Czaplińskiego i Wisnera skorzystał tylko z najsłabszego, napisanego przez Leszka Podhorodeckiego, zeszycika dla młodzieży, co jest zresztą dosyć wymowne. Przy Augustie drugim skorzystał z książki sensacjonistki Iwony Kienzler, dla Aleksandra, Jana Olbrachta i Zygmunta pierwszego w ogóle nie sięgnął do ich biografii, chociaż takowe istnieją. Nie podjął też Napierała żadnej próby sprawdzenia, na ile te pozycje są aktualne, chociaż niektóre powstały już kilkadziesiąt lat temu. Jego jedyną właściwie kartą ratunkową jest podręcznik akademicki autorstwa Urszuli Augustyniak. Szkoda, że nie wybrał tego o wiele lepszego, napisanego przez Mariusza Markiewicza, chociaż można się zgodzić, że i ta książka jest zadowalająca, a już zwłaszcza jak na Piotra Napierałę. Początkowo chciałem część tego materiału poświęcić wymienieniu pozycji obowiązkowych przy omawianiu nowożytnych dziejów Polski. Wiecie, takich prac przełomowych, które ugruntowały postrzeganie historyków na kluczowe zagadnienia, takich, które obalały mity, wobec których pozycjonuje się Napierała. Ale uznałem, że jest to bezcelowe. U Napierały nie brakuje bowiem paru pozycji. Tutaj praktycznie nie ma nic. To jest absolutna baza i to skomponowana niezwykle infantylnie. Musiałbym omówić sporą część polskiej historiografii, na co nie ma tutaj miejsca. Wymienię tylko kilka pozycji, zwłaszcza nowszych, moim zdaniem kluczowych dla nowoczesnego spojrzenia na historię Polski. Oksfordzka historia Unii Polsko-Litewskiej szkockiego historyka Roberta Frosta, która daje świeże spojrzenie z zewnątrz. Historia Polski Mariusza Markiewicza, obecnie najlepszy podręcznik akademicki do dziejów nowożytnych Polski. Villagers and Lords in Eastern Europe austriackiego badacza Markusa Cermana, która zupełnie zmienia postrzeganie zagadnienia poddaństwa na tych ziemiach. Klejnot i bariery społeczne Jerzego Jedlickiego, które zmuszają do przedefiniowania struktury stanowej społeczeństwa Rzeczypospolitej. I mógłbym tak jeszcze naprawdę długo, ale jak długo bym tego nie robił, Napierała i tak przyjdzie i skwituje to stwierdzeniem, że tak, tak, on oczywiście wszystkie te książki doskonale zna, ale albo po prostu się z nimi nie zgadza, albo stwierdził, że o wiele ważniejsze jest przywołanie dziesięciu czy tam piętnastu pozycji o Kościuszce. Należy jeszcze dodać, że chociaż nie wynika to wprost z bibliografii, znaczne połacie swojej narracji Napierała pobiera z książek Zabić Króla oraz Ludowa Historia Polski. Z obu książek zapożycza tak wiele, że warto w przyszłości pochylić się nad samodzielnością historii Polski bez mitów. Autor tej pierwszej, Andrzej Zieliński, jest dziennikarzem i politologiem, więc zgodnie ze słowami Napierały
Bynajmniej nie historyk, tylko publicysta historyczny i to widać.
I to bardzo, bardzo widać we wszystkim, co on mówi.
Andrzej Leszczyński natomiast za napisanie ludowej historii Polski został przez specjalistów od historii chłopów w epoce nowożytnej mocno skrytykowany. Macie tutaj garść recenzji obnażającej wady tej książki, którą Napierała oczywiście łyknął jako objawienie.
Ostatnio mi się wydaje, że w Polsce jest tylko trzech historyków. Adam Leszczyński, Kamil Janicki i ja.
No i jeszcze jeden, rzucający się w oczy problem. Bibliografia Napierały jest niesamowicie nacjonal-, to znaczy polonocentryczna. Od osoby, która uważa się za człowieka Zachodu, bojownika z nacjonalizmem, spodziewałem się, że w nieco większym stopniu wprowadzi literaturę obcojęzyczną, a tymczasem Napierała zdaje się znać jedynie kilka obiegowych wręcz nazwisk. Davis, Englund czy Lindqvist to nazwiska tłumaczone na język polski, stojące na półkach właściwie co drugiego Empika. A szkoda, bo jakby Napierała znał badania belgijskiego slawisty Claude'a Bakhuisa, holenderskiej badaczki Felicji Rosu czy Niemca Martina Fabera, to nie powielałby tylu mitów o wolnych elekcjach, liberum veto czy rozbiorach. Warto byłoby skorzystać z książek Roberta Frosta ze Szkocji, Kerstena Holsta i Jurgena Heida z Niemiec, Marka Heleniaka z Australii i tak dalej, i tak dalej. A, jeszcze w kontekście nacjonalizmu. Wiecie, czyje nazwisko pada najczęściej w bibliografii Napierały? Narodowca Władysława Konopczyńskiego. Podsumowując, bibliografia Napierały nie zrobiła na nas żadnego wrażenia, bo po prostu nie mogła. Potwierdziła jedynie to, co o Napierale już wiedzieliśmy. Coś tam poczytał o osiemnastym wieku, ale na żadnej innej epoce w ogóle się nie zna. Znajomość literatury na poziomie wtajemniczenia studenta pierwszego roku nie może uchodzić za atut osoby, która ubiegała się o habilitację. Piotr Napierała nie jest żadnym historykiem wieloepokowym. Piotr Napierała jest zwykłym pozorantem i to do tego niesamowicie nacjonalizm polonocentrycznym.
Jestem bardzo godny szacunku, bardzo.